Kinga Wasylka, witam Państwa i zapraszam na wieści z Wejherowskiego Ratusza. Miejski Zakład Komunikacji w Wejherowie uprzejmie informuje, że komunikacja miejska w okresie noworocznym będzie kursowała według obowiązujących rozkładów jazdy, z tym, że w Sylwestra trzydziestego pierwszego grudnia autobusy kończą swoje kursowanie około godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści. Natomiast w piątek, drugiego stycznia, kursować będą według rozkładów jazdy obowiązujących w soboty. Przy czym linie dziewięć, dziesięć, jedenaście, szesnaście, osiemnaście i dziewiętnaście według rozkładów obowiązujących w dni powszednie i linia numer cztery według rozkładów jazdy obowiązujących w ferie szkolne. Szczegóły na stronie internetowej M Z K. Informujemy również, że kasa biletowa w Sylwestra czynna będzie w godzinach od ósmej do trzynastej. Przypominamy, że od dwudziestego siódmego grudnia do siódmego stycznia w Wejherowskim Centrum Kultury zobaczyć będzie można trzecią i zarazem ostatnią część kultowej trylogii Hobbit Bitwa Pięciu Armii. Film będzie wyświetlany zarówno z dubbingiem, jak i napisami. Seanse odbywać się będą kolejno o godzinie trzynastej, szesnastej trzydzieści i dwudziestej trzydzieści na sali widowiskowej Filharmonii Kaszubskiej. Bilety do nabycia przez stronę internetową lub w Wejherowskim Centrum Kultury. Zapraszamy. Prezydent miasta Wejherowa i Wejherowskie Centrum Kultury zapraszają na doroczny koncert sylwestrowy, który odbędzie się dziś o godzinie dwudziestej pierwszej w sali widowiskowej Filharmonii Kaszubskiej. Malownicze widowisko muzyczne z Budapesztu do Wiednia Maxim Show i jego goście ubarwione będzie popisami tancerzy baletu Opery Lwowskiej. Wokalne popisy w najpiękniejszych ariach operowych i operetkowych świata usłyszymy w znamienitym wykonaniu gwiazd Opery Lwowskiej. Zapraszamy na dwugodzinny show z tańcem, śpiewem i humorem. Bilety do nabycia w kasie W C K. Serdecznie zapraszamy. Prezydent miasta Wejherowa i Wejherowskie Centrum Kultury zachęca wszystkich... Jeszcze raz. <clears throat> Prezydent miasta Wejherowa i Wejherowskie Centrum Kultury zachęca wszystkich mieszkańców Wejherowa i okolic do wspólnego spędzenia sylwestrowej nocy w Parku Miejskim. Miejskiego Sylwestra w godzinach od dwudziestej trzeciej do pierwszej w nocy uświetni koncert zespołu z Gredibilis, wspólne odliczanie i pokaz sztucznych ogni. Zapraszamy w środę trzydziestego pierwszego grudnia do Wejherowskiego Parku. A w dzisiejszych wieściach to już wszystko. Ja, żegnając się z Państwem, życzę szczęśliwego nowego roku.